Siemaneczko widzowie, z tej strony Faker i
Troller, siema, siema.
Dzisiaj nagrywam odcinek z takiej gry ze Steama, on się nazywa One Armed Cook, gdzie się piecze, tam różne te, się do restauracji chodzi i tam ogólnie tam przyjmuje się klientów. Dobra, no to bez przedłużania my przechodzimy do gry, to my już bez przedłużania przechodzimy do rundy. To nara. Dobra, widzowie, my już jesteśmy i siema, czarnuszku. <laughs>
Nie można być 100. Ej, ej, ej. Dobra.
Masz po ryju, po ryju.
Więc
Dobra, co oni chcą?
ja
Plain hot dog. Co? Na bułeczce chyba. Gdzie bułki? No spadła mi!
Mój chce sos, sausage.
No pokroj to! Daj to!
Moją bułkę chyba zabrałeś, nie?
To moje. No nie! No nie!
O!
No tak!
No coś tam przysmażyłem. Ej, to byłem przejście.
No nie!
Co to za dźwięk?
Włóż to w końcu! No nie!
Dobra. Zeżarł. No talerze mu łeb jeszcze przywaliłem. Dobra, łatwo. No i co wy?
Wreszcie!
No i co wy chcecie do jedzenia? Sausage, sausage. Dobra.
Nie! Psz, psz. Było przypieczone, no nie! Wypłata! Za bardzo mnie wkurzy.
Nie, dobra.
Przypieczony szczurek na obiad.
Ej, kurde, muszę inną bułkę. Weź tego szczurka.
Dobra.
Ej, weźmiesz mi bułkę, jak będzie cooked?
I'm eating a bułkę with pasztetinga na ogórkę. No talerz mi zabrałeś. Szczur mi ucieka, łap go! No nie!
Co ty robisz? Co ty robisz tak w ogóle?
No daję mu szczura, bo mi nie dał wypłaty.
Muszę go przypalić jeszcze trochę. Pokroję. O, o, o.
No bułka mi wypadła.
Dobra. Szczurek upieczony. Teraz talerzyk, nie uciekaj, Stasiek. Na talerzyk, dobra. Niech pani tu masz, trzyma szczur. Wleciał, wlatują nam szczury do kosza, wywalaj.
Ale on ożygał ten talerz.
<laughs> Ale on się skupił.
Na ten talerz. Automyjarnia talerzy.
Dobra, no gdzie on jest? No i co chcesz? Sausage, sausage, I make it jump, I make it jump. Czemu parówki nie ma? Albo są.
Ty rób, a ja... O! <laughs> William Afton.
<laughs>
Normalnie jakiś... No co? Czemu on to... Ja nam zamówiłem strasznie dużo... Tutaj będą te pudełka na polu.
Trzymaj, pierniczy.
Kukurydziany nam zamówił. Ej, to wygląda jak kukurydziane.
No daj hajs! No hajsu mi nie dał, ożygał to.
Ożygał i ci hajsu nie dał? To zaraz się z nim policzę.
No. <laughs> William Afton.
Pomóż mi ten pudełka. Bo strasznie dużą dostawę zrobiłem.
No co jest?
Ej, pomożesz mi kukurydziany wyciągnąć z tego?
<laughs>
Gdzie jest pudełko? O, dobra.
Aaaa! Ej, bo ja tą ciężarówkę ciągnąłem.
Dobra, szybko. Dobra, hot dog jeden. Plaskacza i slaskacza i slaskacza i slaskacza i łap, łap.
<laughs>
Dobra, co ty robisz? Ej, półki się znalazłem! No bo wlazła!
I będzie na obiadek. <laughs> Dobra, na talerzyk. No kładź się na talerzyk ładnie, no kładź.
Jak nastawić je?
Tutaj, o, jeszcze, no suń dupę. Jeszcze pokroimy. O, fajnie. A przypieczemy jeszcze.
Dobra, walić to. Widzowie, my się tak nie będziemy bawić.
O, taki fajny szczurek przypalony.
My tak się nie bawimy.
Dobra, biorę szczura, masz. Widzicie, co się stało z waszym bratem? A, ale peta. <laughs>
Dobra, ja mam.
Co ty robisz?
Ale stary! To nie nasza.
Gaśnica! Grzegorz Brown!
Nie gaś tego! Nie gaś tego! Nie gaś! My mamy gwarancję na tą kuchnię, możemy robić, co chcemy. Dawaj, bierz jakąś spaloną parówę.
<laughs>
Biorę spaloną parówę i kładę tutaj.
This isn't what I ordered!
Rozpalę ogień.
A! Złamię ci ten łeb! A!
No patrz, od razu lepiej, jak tak spalamy całą kuchnię.
No czemu nam się wszystko spali?
Oddaj to pudło. No spalamy całą kuchnię.
<laughs> No co? <laughs> No nie, daj to! No daj to!
No nie! Co ty robisz?
No, my musimy zamówienia robić. No, gdzie ty?
Nie! Stary, to kuchnię, robimy, co chcemy. No co ty robisz? Niszczysz mi życie.
No, nic tu nie widać. Pięć! Patrz, ile szczurów nam wchodzi! Zabierają nam! Łap to! <laughs> Wlazł! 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 <laughs> Patrz to, jaka peta! Oli, Oli, patrz to! <laughs> I bum!
O kurde, ale wystrzeliła.
I teraz... O!
Zero gwiazd.
Zero gwiazdek, łatwo.
<laughs> Jeszcze raz gramy. To była nieudana gra, widzowie.
Co ty na to, żeby zagrać w One Armed Robber?
Nie wiem. Dobra, widzowie, chyba nas pierdnęło do Freddy'ego Fazbeara.
Tak, jesteśmy w pizzerii Freddy'ego Fazbeara, oczywiście z plaskaczem Bele.
Patrz na to, troller!
Też tak umiem. Nie, nie umiem jednak. Kurde!
<laughs>
Kurde! Jak ty to? Mi kabel blokuje. Dobra, no co wy chcecie?
Pizza prosciutto.
Pizza.
Ja ich nie widzę.
Ja zrobię drawiole, ja zrobię drawiole.
Idź. Ja pizza prosciutto.
Dobra, ty zrób pesutto, a ja drawiole.
Prosciutto. Jak zrobić prosciutto? Jak? Aha! <laughs> Nie!
<laughs>
<laughs> Nie umiem!
Jak się to otwiera?
Jak zrobić Gdzie ciasto? No co ty z tą łychą?
No ja nie wiem, jak otworzyć to.
O, pizza jest! Dobra, oj. O!
Jak to otworzyć?
To salami.
Jeszcze to!
Dobra. I teraz biorę... Dobra, mam pizzę i wkładam...
Aha, na zapleczu! Nie, jednak nic nie ma na zapleczu.
Dobra. I pizza się przypala.
Ładna pizza bez sosu.
Tak, dzięki.
Pizza sos, jakiż? Jaki kurde pizza sos? Czy tu trzeba?
Gdzie sos?
Czy tą pizzę rozmlamla? O tutaj.
Co potrzeba do mojej? Sos! No co ty? Pizza sos.
<laughs>
No co to jest? No daj to do!
Rozwaliłam.
No! No pizza! Gdzie moja?
<laughs> Jak to?
Daj tą pizzę świętą. No nie mogę podnieść!
Daj tego pizza sosa. Go trzeba najpierw cook zrobić.
<laughs> Ej, widzowie, pomóżcie nam.
No, nie leci. Do dupy to. Dobra!
<laughs>
Nie daj to. No dobrze, dobrze.
Nie ma!
Nie ma.
Czekaj, wezmę salami i wsadzę. Dobra! Gdzieś to mam. Co to tam jest tam głęboko? Dobra, nieważne.
Masz, panie.
Zamawiam nam więcej sosu.
No co to jest? No gdzie ta pizza? No nie, no. Ja robię pizzę.
Dobra, zamówiłem nam sos do pizzy.
Ja Da Vinci robię teraz.
Zamówiłem nam sos do pizzy. Trochę dużo tych sosów. Na to 50 zł wydałem, co ty robisz?
Ja? <laughs> Nie sypie się.
No bierz te sosy!
Aaaa!
Ja tego za 50 zł wykupiłem. Znaczy dolarów, bo to chyba dolary są, nie wiem.
Ty, bo do kosza mi wpadło.
Sos ci do kosza wpadł?
No gaśnica mnie walnęła.
No, gaśnica ci walnęła, już to widzę. No co ty robisz? Szybko! Więcej, bierz to, bo nam odjedzie. Wyciągnął. Same te sosy wyciągaj, albo nie, kartony też.
Potrzebuję sosu, please speed, I need this. My love is kinda over. Diaviola i mozzarella.
Muszę jego morda, muszę jego brzydka morda dotknąć.
Mozzarella, mozzarella.
No co ty robisz?
O nie! Wykaraktał się sos. Chilluj, mamy jeszcze dwa.
No jak dwa? My mamy jeszcze Elżbieta 5. Ja tego 10 zamówiłem.
Mozzarella. Czemu pizzy nie mogę wziąć?
Nie wiem. Ej, ile nam czasu zostało?
Nie wiem. No sos! No spadnij!
40 sekund nam zostało!
Sos trzeba przypiec, faktycznie.
Chodź szybko!
Ale ten sos trzeba przypiec.
Idź po ten... No jak, kurde, sos przypiec!
No piszę.
No jaką to ma logikę? Dobra, zamówię nam więcej rzeczy. Ej, dawaj robimy pizzę z wszystkiego.
Czemu ty tu dałeś szynkę?
No i patrz no!
Nie!
Ja mam już tego dość.
Dobra, widzowie, to było na tyle na teraz. No.